Mówią, że najlepszy ekspres to taki, który sam kawę zmieli i ją zaparzy. I rzeczywiście ma to swoje zalety, dlatego że mamy święty spokój. W moim nawet mogę sobie ustawić, że kawa ma być robiona o siódmej trzydzieści, kiedy sobie jeszcze śpię, budzi mnie piękny zapach kawy. Natomiast są też pewne wady, ponieważ ekspres ten zalewa zmieloną kawę wrzątkiem, co podobno nie jest dla niej najzdrowsze. <clears throat> I również cedzi ją przez pewnego rodzaju filtr, który zawiera sporo wartości kawowych. A jak można zrobić kawę inaczej, dowiedziałem się czterdzieści lat temu w Chorwacji. Później dowiedziałem się, że jest to rodzaj kawy po turecku. Żeby zrobić turecką kawę, trzeba mieć tygielek. Jest to takie fajne urządzenie, które się po prostu podgrzewa. On ma też swoją turecką nazwę, której ja w tej chwili nie pamiętam, ale myślę, że pod koniec uda mi się ją przypomnieć. Do tygielka wsypujemy kawę, taką ilość jak lubimy, i następnie zalewamy chłodną wodą. Tyle, ile będziemy chcieli kawy, tyle wody sobie wlewamy. <clears throat> Po takim wlaniu nawet nie trzeba mieszać, bo ona się sama wymieszała. I sobie urządzenie włączamy do gotowania. Zagotowujemy do zagotowania, ona się wtedy pięknie wymiesza, wyłączamy i czekamy, aż sobie kawa opadnie i zlewamy. Chociaż niektórzy mówią, że takie króciuteńkie gotowanie powinno jeszcze dwa razy nastąpić. I ja tak też zrobię. Na razie. No, kawa zaczyna nam się gotować, więc wyłączamy i dajemy jej chwilę sobie odpocząć. Kawa minutkę odpoczęła, włączamy ją drugi raz na bardzo krótkie gotowanie. Ok, ja myślę, że to wystarczy. Teraz niech sobie chwilę poleży, żeby kawa opadła na dno i za chwilę będziemy zlewali. Kawa jest gotowa. Większość fusów opadła na dno, więc sobie ją zlewamy. A czy można zrobić coś, żeby nasza kawa była jeszcze zdrowsza? Oczywiście, możemy ją przerobić na tak zwaną złotą kawę. Wystarczy wsypać pół łyżeczki kurkumy, która jest bardzo zdrowa dla naszego organizmu. Niestety bardzo słabo wchłaniana przez organizm. Żeby ją dobrze wchłaniać, dobrze jest dodać tłuste mleko. Ja akurat mleko nie używam, więc zamiast mleka dodam trochę oleju z czarnuszki. <clears throat> A żeby kurkuma się jeszcze lepiej wchłaniała, warto dodać troszeczkę mielonego pieprzu. W nim znajduje się piperyna, która doskonale pozwala nam wchłaniać kurkumę. Ja niestety mam jedną rękę zajętą, więc dodam sobie za chwileczkę. Smacznego!